Metropolia dla mnie to jeden wielki team.
Dziś w naszym programie Loża Eksperta,
The, the intellectual and economic center.
refleksje z podróży,
Nie pytał mnie o, o lotnisko, bo wychodził z założenia, że lotnisko musi być.
ale my pytać będziemy właśnie o lotnisko, o to, czy lotnisko jest metropolii potrzebne do szczęścia.
A widział Pan program na Discovery? No, oczywiście nasz system był pokazywany jako jeden z tych takich najbardziej nowoczesnych w Europie.
Komputer rozróżnia właściwy samolot, lot, do którego ma trafić bagaż.
To taki mini roller coaster, gdzie walizka przy nadaniu na check-in wjeżdża na wózek, każda na osobnym wózku, dostaje nadany kod i jedzie odpowiednimi ścieżkami, przechodząc przez kontrolę bezpieczeństwa wielopoziomową, bo aż pięcio.
Jest to jedyny system w Polsce, system bagażowy, jedyny system w Polsce, a trzeci w Europie. Podobny system jest na lotnisku w Amsterdamie i w Londynie.
Tomasz Kloskowski właśnie wraca ze spotkania z szefami wszystkich polskich lotnisk.
Region rozwija się tak dynamicznie, wraz z rozwojem regionu rozwija się port lotniczy. Oczywiście pomaga mu jedna bardzo charakterystyczna rzecz, że jesteśmy na tym terenie jedyni. Życie gospodarcze mnie nauczyło, że bronią się tylko rzeczy, które można obronić ekonomicznie. Rzeczy, które są idealne, są gdzieś z marzeń, one w pewnym momencie, to sprawdzam, powoduje, że one znikają z naszego horyzontu. Myślę, że na czterdzieści dziewięć metropolii na pewno nas nie stać. Kryzys gospodarczy obnaża wszystko, co jest do obnażenia.
To oczywiście dowcipna parafraza, bo w Polsce nie stać nas na czterdzieści dziewięć portów lotniczych. W Hiszpanii zbędne lotniska właśnie zwijają interes, ale ten port jest do życia metropolii niezbędny, jak powietrze.
Jeżeli spojrzymy na północno-wschodnią Polskę i północno-zachodnią Polskę, to tak jak w obszarze ciążenia naszego portu lotniczego jest Gdańsk i dużo, dużo nic. Nie ma metropolii bez portu lotniczego, ale też nie ma portu lotniczego bez metropolii.
I to jest to, co my dzisiaj robimy. Dzisiaj, przypomnę, mamy trzy miliony pasażerów rocznie. Infrastruktura, która dzisiaj jest zbudowana, może obsłużyć pięć milionów pasażerów rocznie, a za dwa lata będziemy gotowi obsługiwać siedem milionów pasażerów rocznie.
Dostępność komunikacyjna od strony miasta to sprawa fundamentalna.
Jeszcze kilka lat temu było to bardzo zróżnicowane, w sensie ten czas był bardzo różny. Jadąc ulicą Słowackiego z centrum miasta można było pokonać ten dystans w ciągu dwudziestu minut, równie dobrze można było spędzić tam dwie godziny.
Nowy odcinek autostrady z Torunia do Gdańska też zwiększył liczbę pasażerów.
Bardzo dużo ludzi, którzy z tamtego regionu, który w zasadzie już jest regionem oddziaływania lotniska bydgoskiego, bardzo wielu pasażerów przyjeżdża właśnie do nas, ponieważ w Gdańsku ta siatka połączeń jest dużo bardziej rozwinięta.
Z kolei plan rozbudowy terminalu jest ściśle sprzężony z budową kolei metropolitalnej.
Żeby suchą nogą pasażer, wysiadając na przystanku port lotniczy, mógł znaleźć się w terminalu pasażerskim.
W lidze polskiej jesteśmy na czele tabeli.
To się czyta jak bardzo dobrą kryminalną książkę, bo wcześniej byliśmy przez pewien moment trzecim portem lotniczym, później spadliśmy na czwarte miejsce, dzisiaj jesteśmy na trzecim miejscu, czyli rynek jest zbudowany w taki sposób, że mamy największy rynek lotniczy w Warszawie i to jest port numer jeden, później, który obsługuje dziewięć milionów pasażerów rocznie. Później mamy port lotniczy w Krakowie, który obsługuje prawie trzy i pół miliona pasażerów rocznie. No i na trzecim miejscu jesteśmy my z trzema milionami pasażerów rocznie. E, za nami ścigają nas Katowice dwa miliony siedemset rocznie. Później dosyć długa przerwa, bo Wrocław na dwóch milionach i Poznań na milion siedemset.
Pozostałe polskie porty, które mają ruch poniżej pół miliona pasażerów, po prostu są nierentowne i rozpaczliwie walczą o byt.
My mamy najgorszy obszar ciążenia zaraz po Szczecinie. Szczecin ma najgorszy i zaraz później Gdańsk, no bo mamy morze u góry.
A obszar ciążenia to nic innego jak liczba mieszkańców, która ciąży ku danemu portowi, czyli zamieszkuje w promieniu stu kilometrów.
Połowa naszego obszaru ciążenia to są tylko rybacy na łódkach. E, ale właśnie okazuje się, że ten współczynnik mobilności, czyli to ile mieszkańców mieszka, a ilu pasażerów mamy, mamy najwyższy w Polsce. Ale to jest tajemnica sukcesu, nie będziemy zdradzać.
Był metropolitą Buenos Aires, dziś jest biskupem Rzymu, głową kościoła, do którego przyznaje się miliard ludzi na świecie, Franciszek pierwszy. W niejednej metropolii już dziś nazywają go patronem transportu publicznego. Na targach w Cannes, Gdańsk, Sopot, Malbork i Pruszcz Gdański prezentowały się w ramach gdańskiego obszaru metropolitalnego.
Czterokrotnie zwiększą się możliwości gdańskiego terminala kontenerowego do czterech milionów T E U rocznie. Do dwa tysiące szesnastego roku gotowe ma być drugie nabrzeże ze stanowiskiem głębokowodnym. Właśnie podpisano umowę w tej sprawie. Buyer Service Center jest już w Gdańsku. Nowe centrum wspierać ma międzynarodowe operacje finansowo-księgowe grupy w ponad dwudziestu państwach Europy. Tymczasem Intermarché zamierza otworzyć dwadzieścia cztery nowe sklepy na Pomorzu. Cyberoko do leczenia osób w śpiączce jest wynalazkiem roku dwa tysiące trzynastego. Pomysł naukowców z Politechniki Gdańskiej wygrał z siedemdziesięcioma innowacjami w ostatnim plebiscycie resortu nauki. Na koniec wracamy do Rębiechowa, by w pierwszych dniach kalendarzowej wiosny przypomnieć sobie, czym była prawdziwa zima na lotnisku imienia Lecha Wałęsy. To nie jest reżyserowana scena, ale samo życie. Nasza kamera zupełnie nieoczekiwanie wyławia z tłumu bardzo znaną nam postać. Dzień dobry.
Witam.
Panie marszałku, lotnisko jako obiekt, który metropolizuje Pomorze. Czy...
Ach, to jest, to jest yy, można powiedzieć, oczywisty fakt. E, zwłaszcza takie lotnisko, które nie ma statusu prowincjonalnego, które e, przyjmuje dzisiaj co najmniej e, dwa i pół miliona e, pasażerów, a nawet, a nawet mamy tutaj takie ambicje, żeby w tym roku przekroczyć trzy miliony. E, to jest lotnisko, które, w którym się zaczyna identyfikować coraz większa liczba e, mieszkańców województwa pomorskiego i Gdańska, i Gdyni, i Sopotu, e, miast wokół, wokół metropolii, ale także i całego, całego Pomorza. To jest także lotnisko, które oddziaływuje e, swoim, swoim zasięgiem sąsiednie, sąsiednie regiony.
Był rok dwa tysiące dwunasty. siedem cztery siedem z niemiecką precyzją nieuchronnie zbliżał się do naszej metropolii i szczęśliwie wylądował na płycie gdańskiego lotniska. Wymagał trochę innego traktowania niż reszta maszyn. Samolot przystosowany jest do lotów międzykontynentalnych, więc jego pasażerowie mogą liczyć na wyjątkowe traktowanie. Wszystkie te fotele łatwo mogą się zamienić w prawie dwumetrowe łóżka. W klasie ekonomicznej wygody są mniejsze, choć komfort podróżowania jest wysoki. Na pokładzie całego samolotu korzystać z nich mogą w sumie trzysta sześćdziesiąt dwie osoby. Przylot tego giganta był atrakcją nawet dla obsługi naziemnej lotniska.
Euro dwa tysiące dwanaście. Trzeba było zainwestować w lotnisko.
Nawet płyta postojowa, która zewnętrznie jest tylko betonowym placem, pod spodem ma szereg instalacji, które czynią ją bardzo nowoczesną.
Dla gdańskiego lotniska właśnie euro stało się największym wyzwaniem operacyjnym i logistycznym.
Najtrudniejszy dzień to oczywiście czwarty mecz, ćwierćfinał. Ponad dwieście osiemdziesiąt operacji w ciągu tego, tej doby. W jednej chwili ponad sześćdziesiąt samolotów stoi tutaj na płycie. I oczywiście mamy jeszcze miejsce po to, żeby dodatkowe samoloty ustawić. Równoległa droga kołowania pozwoliła nam na obsłużenie samolotów w tej najtrudniejszej godzinie między osiemnastą a dziewiętnastą. Wykonane było tutaj dwadzieścia osiem operacji lądowań i startów.
A wszystko to ze względu na wielokolorowe i wielojęzyczne tłumy przylatujące do Gdańska.
Kiedy samoloty odlatywały, myśmy już myśleli o kolejnym dniu. Jedynym ten dniem przerwy był ten dzień, kiedy grała polska <laughs> reprezentacja, to mogliśmy spokojnie ten mecz obejrzeć.
Przed nami drugi etap niezbędnych inwestycji, w tym nie tylko rozbudowa terminala.
Dobudowujemy mniej więcej trzydzieści procent tego terminala, który był zbudowany. Dodatkowo jeszcze bardzo dużą i trudną inwestycją będzie druga kategoria, czyli przebudowa drogi startowej w zakresie oświetlenia nawigacyjnego.
Specjalny system nawigacyjny podwyższy kategorię lotniska, uczyni możliwymi starty i lądowania nawet we mgle. Ile to wszystko ma kosztować?
Per saldo około stu sześćdziesięciu milionów.
My już jesteśmy ważni. W rejonie Morza Bałtyckiego, jeżeli spojrzymy na skandynawską siatkę połączeń z portu lotniczego w Gdańsku, to przebijamy wszystkie porty lotnicze w Polsce, nawet warszawski. Także widać ewidentnie, że koncentrujemy się, chcąc, nie chcąc. Nawet przewoźnicy nas tak koncentrują, nawet goście odwiedzający koncentrują. Koncentrujemy się w rejonie Morza Bałtyckiego i jesteśmy właśnie takim, nie chcę powiedzieć hubikiem, nie chcę powiedzieć hubem, ale takim dosyć ważnym portem w rejonie Morza Bałtyckiego. I ta Skandynawia to jest ta nasza rodzina.
Tajemnica wydaje się tkwić pod warstwą chmur, a pod chmurami właśnie jest Bałtyk. Wróćmy na moment do historii młodych ludzi aktywnie poszukujących pracy w metropolii. Przybywają często z małych miejscowości, ale już zdążyli się tu gruntownie wykształcić. Oto kapitał ludzki.
Z marszałkiem Mieczysławem Strukiem odwiedziliśmy Kalifornię, Dolinę Krzemową, byliśmy w Seattle i w Chicago. We wszystkich tych miastach rozmawialiśmy z bardzo wieloma potencjalnymi inwestorami. Niektórzy z nich znają Polskę, ale większość nie zna ani Polski, ani Gdańska. Co najwyżej słyszało o Lechu Wałęsie, o Solidarności. W ten sposób rozumieją Gdańsk. Ale każdy z nich nie pytał mnie o lotnisko, bo wychodził z założenia, że lotnisko musi być. Nikt z nich nie pytał o układ ulic, dróg, autostrad, bo wychodził z założenia, że one muszą być. Ale każdy z nich pytał o to, ilu jest studentów.
A metropolitan area is by all means the, the intellectual and economic center of a region, if it's a large nation, so, or of an entire nation, it's a small nation.
Metropolia jest jedynym intelektualnym, ekonomicznym centrum regionu, jeżeli jest to duże państwo, a często całego państwa, jeżeli jest małe.
So if it's a for an entire nation, you have, you have Paris, you have Rome, you have uh, London.
Dla całych państw mamy Paryż, Rzym, Londyn. Niczego takiego nie ma w Niemczech,
Uh, you have uh, nothing like this in, in, uh, in Germany, I would say.
bo tam są regionalne metropolie, jak Stuttgart czy Monachium.
Germany is already big. You have regional metropolitans that control, let's say, uh, Stuttgart and Munich, that control southern Germany, Düsseldorf controls western Germany, and, uh, and Frankfurt central Germany.
I to one kontrolują południowe Niemcy. Düsseldorf kontroluje zachodnie Niemcy, Frankfurt centralne. I jak pojedziecie do Stanów Zjednoczonych, zobaczycie, że są tak duże, że potrzebują kilku metropolii.
And if you go to the United States, of course, it's, it's so big that it needs a few metropolitan areas. You cannot communicate uh, over ten million square kilometers with just one metropolitan area.
Nie można komunikować się na wielu tysiącach kilometrów kwadratowych tylko z jedną metropolią.
So you have five, you have Chicago, you have New York, you have San Francisco, you have Philadelphia, you have Los Angeles.
Mamy więc ich pięć. Chicago, Nowy Jork City, Filadelfia, Los Angeles.
Uh, but it's always this, the spiritual, cultural, the financial and the political uh, uh, center of the region.
Ale one zawsze są duchowym, finansowym i politycznym centrum regionu.
And uh, if we try to trans transfer this to Poland, there's only one metropolitan area.
Przenosząc to do Polski, jest dziś tylko jedna metropolia.
This is Warsaw.
Warszawa.
Uh, if I'm well informed, Warsaw has eighty percent of the discretionary income.
Tam ludzie mają pieniądze, które mogą wydać na co innego niż tylko na to, co pozwoli im przeżyć.
So that means an extra income people can, can employ to buy something out of the box, you see.
Nie ma innej metropolii.
And there's no other, uh, other uh, metropolitan area, yet there should be one on the coast of Poland.
A powinna być jeszcze jedna, nad Bałtykiem. I to powinien być Gdańsk. Port lotniczy to swoista powietrzna brama do metropolii. Od strony Bałtyku taką bramą jest port morski. W najbliższym programie zaprosimy więc do portu morskiego.